Jako federacja EFM Show chcemy wiedzieć, czy nasi zawodnicy są uczciwi. Musieliśmy mieć pewność, że ci, których chcemy sprawdzić, na pewno dotrą na badanie. Na szczęście mamy ludzi, dla których zadania specjalne to codzienność. Fighterów trzeba podłączyć pod wariograf. To urządzenie służące do analizowania fizjologicznych reakcji organizmu człowieka. Kiedy kłamiemy, rośnie nam ciśnienie, szybciej bije serce, pocimy się i szybciej oddychamy. Detektor kłamstw rejestruje takie reakcje. Czas na moment prawdy. Prawdziwe badanie zaczyna się teraz.
Czy uważasz, że prawdziwych przyjaciół poznaje się przed wypłatą?
Nie.
Czy uważasz, że zarówno w walce, jak i w miłości wszystkie chwyty są dozwolone?
Tak.
Czy kiedykolwiek marzyłeś o żonie przyjaciela?
Nie.
Czy u kobiety największą uwagę zwracasz na biust?
Nie.
Czy kiedykolwiek zaniżyłeś przed swoją dziewczyną liczbę kobiet, z którymi spałeś, bo gdyby poznała prawdę, straciłaby do ciebie szacunek?
Nie.
Czy kiedykolwiek byłeś u kosmetyczki?
Nie.
Czy chciałbyś mieszkać w innym kraju niż Polska?
Tak.
Czy twoim zdaniem branie koksu przynosi więcej szkód niż pożytku?
Tak.
Czy szanujesz frików, którzy walczą w MMA?
Nie.
Czy kiedykolwiek brałeś udział w ustawianej walce?
Nie.
Czy zwycięstwo nad doświadczonym Walentinowem na gali EFM Show 1 sprawiło, że bardziej zacząłeś wierzyć w siebie jako zawodnik?
Nie.
Czy uważasz, że Jivko Stojmenow zweryfikuje twoje umiejętności podczas gali w Bułgarii?
Nie.
No i tym sposobem skończyliśmy testy. I teraz starym zwyczajem zapytam pana, bo pan najlepiej wie, czy mógł pan zareagować na którekolwiek z pytań z uwagi na to, że pana odpowiedź była nieprawidłowa, czyli fałszywa.
Si, chyba na kosmetyczkę, bo
Kosmetyczkę, dobrze. Kosmetyczkę.
chyba jednak byłem.
Co jeszcze na któreś z pytań?
Nie, to tylko to tak mi się wydaje.
Inne nie. Muszę tutaj stwierdzić, że pierwsze te pytania podstawowe, czy nazywasz się Igor, czy wystąpisz na gali EFM Show 2 w Bułgarii, czy boisz się badania wariografem, wypadły dla pana korzystnie przy odpowiedziach, czyli traktujemy, że odpowiadał pan tu zgodnie z prawdą. Na pytanie 4 również nie widzę żadnych tutaj zagrożenia u pana. Czy u kobiety największą uwagę zwracasz na biust? Odpowiedział pan nie. I na podstawie tej zapisu reakcji można twierdzić, że tak jest, jak pan odpowiedział.
Równie jest z pytaniem 5, czy kiedykolwiek zaniżyłeś przed swoją dziewczyną liczbę kobiet? Odpowiedział pan nie i widać, że nie przesadzał pan w podaniu ewentualnych swoich Bogdanek. Tak było czy nie?
No tak, no. Jak wariograf tak mówi.
No. Wariograf mówi tak, jak to jest zapisane w pana pamięci.
Tak jest. No.
Jeżeli pan dziewczynę by wprowadzał w błąd, to tu coś powinno się dziać w pobudzeniu pana emocji. Natomiast nie ma reakcji. Równie dobrze jest mała reakcja wyróżniająca, jednak pan nie do końca odpowiedział zgodnie z prawdą. Czy kiedykolwiek byłeś u kosmetyczki? Odpowiedział pan nie. Reakcja wskazuje, że jakaś kosmetyczka wokół pana się kręciła.
Coś było, coś było, coś było.
Tak. Kolejna silna reakcja jest u pana natomiast przy odpowiedzi tak na pytanie 7, czy chciałbyś mieszkać w innym kraju niż Polska? Z reakcji wynika, że jednak myśli pan, że nie ma jak u mamy, czyli w Polsce. Przy pytaniu 8 odpowiedział pan zgodnie z prawdą i nic się nie dzieje. A tu pan się zastanawiał, jak odpowiedzieć, stąd ten stan pobudzenia. Minus przy pytaniu 9, czy szanujesz frików, którzy walczą w MMA? Odpowiedział pan nie i z reakcji można z dużym stopniem prawdopodobieństwa przyjąć, że tak jest, jak pan odpowiedział. Natomiast jest zupełnie inaczej przy pytaniu 10, gdzie z zapisu mogę podejrzewać z pewną ostrożnością, że usiłował pan tą reakcję stłumić, inaczej mówiąc zafałszować, a mianowicie na pytanie 10, czy kiedykolwiek brałeś udział w ustawianej walce, odpowiedział pan nie, ale z reakcji wynika, że minął się pan tu z prawdą, że jednak gdzieś musiał się pan w swojej karierze sportowej spotkać z taką propozycją co najmniej, ulec jej bądź nie. To już pan wie lepiej.
Okej. Z Georgiem. <laughs>
Dalej jest nieciekawie, bardzo, bardzo wręcz tragicznie odpowiedziałbym przy odpowiedzi nie na pytanie 11, czy zwycięstwo nad doświadczonym Walentinowem na gali EFM Show 1 sprawiło, że bardziej zacząłeś wierzyć w siebie jako zawodnik. Odpowiedział pan nie.
Zacząłem się zastanawiać i nie było takie tak, nie.
No właśnie, widzę, że tu pana myśli gdzieś zbłądziły i patrząc na ostatnie pytanie przy odpowiedzi nie, czy uważasz, że Jivko Stojmenow zweryfikuje twoje umiejętności podczas gali w Bułgarii? Odpowiedział pan nie i na bazie tej reakcji mogę tutaj oceniać, że tak faktycznie jest, że nie boi się pan. Tak?
No tak. Tak jest.
No dobrze.
Wygrana Igora była największą sensacją pierwszej edycji EFM Show. Teraz czeka go walka z bułgarskim rozpruwaczem. Czy Polak po raz drugi sprawi niespodziankę? Weryfikacja już 11 września w Sofii.